W dniach 10-12 sierpnia w Morągu i na żwirowisku w Żabim Rogu rozegrano drugą rundę ekstremalnego rajdu terenowego Orlen Trophy. W czwartek, 10 sierpnia, odbyło się otwarcie rajdu. Pierwsze wyścigi rozegrano 11 sierpnia na Morąskim Zatorzu. Przedtem w Parku Miejskim załogi zaprezentowały swoje pojazdy, rozegrano widowiskowy prolog, którego wyniki zadecydowały o kolejności startu do etapu nocnego. Rywalizacja była bardzo zacięta. Ułamki sekund decydowały o kolejności na mecie. Kibice z wielkim zainteresowaniem obserwowali zmagania kierowców i ich pilotów. Dochodziło do groźnych sytuacji na trasie wyścigu. O, właśnie teraz obserwujemy niecodzienny obrazek. Proszę Państwa, to chyba jeden z kibiców postanowił bliżej przyjrzeć się zawodom. Niewątpliwie ryzykował groźną kontuzją. Nocna próba okazała się najtrudniejszą częścią rajdu. Deszcz, błoto i liczne trawersy były prawdziwym sprawdzianem umiejętności zawodników i stopnia przygotowania samochodów rajdowych. Ostatnie załogi zjechały do bazy rajdu około 4 nad ranem.
Dobra, będziemy się musieli zawrócić, tam jednak był jakiś skręt, którego nie wzięliśmy.
Zmagania odbywały się w dwóch klasach. Proszę powiedzieć, czym różnią się dwie te grupy?
No, różnią się zasadniczo. Nie tylko od strony czysto formalnej, czyli samo wyposażenie, uzbrojenie sprzętu jest zasadniczo różne. Grupa Adventure to grupa, która jest zdecydowanie lżejsza. Zawodnicy poruszają się sprzętem seryjnym lub zbliżonym do seryjnego. Obowiązkowe wyposażenie to wyciągarki, ale tylko elektryczne, zdecydowanie mniejsze koła i dużo mniejszy poziom trudności niż w grupie ekstremalnej, gdzie panuje już pełna dowolność w doborze sprzętu i poziom trudności pokonywanych przeszkód jest po prostu ekstremalny. Dlatego zwykle jest tak, że tylko niewielka część zawodników kończy te imprezy z kompletem punktów.
Po zaledwie kilku godzinach snu i krótkiej odprawie rozegrano odcinek dzienny. Prawdziwie widowiskowy okazał się start równoległy do etapu dziennego, który wyznaczono na piaszczystym, pokopalnianym terenie żwirowni w Żabim Rogu.
Pierwsza runda Pucharu Polski odbyła się w Bojanowie w maju. Następna, druga runda była właśnie teraz w Morągu i okolicach Morąga i udało nam się zrobić najcięższą jak do tej pory w historii edycję rajdu ekstremalnego. Naprawdę ekstremalny rajd, ponieważ z ponad 30 załóg, 34 załóg, które wystartowały, ani jedna nie zebrała kompletu pieczątek, a rajd przetrwało raptem połowa samochodów. No, nie są to samochody tego typu jak ten, który za sobą widzimy, to jest samochód przygotowany do terenu, a nie do ekstremy. Ekstrema to jest zupełnie inna bajka.
To są miejsca, przez które się przejeżdża tam, gdzie nikt nie jest w stanie nawet przejść. Przygotowanie trasy rajdu trwało kilka tygodni. Wymagało to przejechania wszystkich odcinków specjalnych, które miały pokonać załogi. Przygotowane były trasy zarówno dla grupy Adventure, jak i dla Extreme. Grupa Adventure ma oczywiście trasy łatwiejsze, natomiast Extreme jeździ po trasach, które są już na poziomie europejskim, jeżeli chodzi o skalę trudności. Charakteryzują się tym, że są długie wincze, wysokie i strome podjazdy i zjazdy, strome trawersy, które załogi muszą pokonać o własnych siłach. Każda pomoc z zewnątrz wyklucza załogę już z dalszej rywalizacji.
Z naszego punktu widzenia jako uczestników, którzy startowali na zasadzie występu gościnnego, dostaliśmy tutaj, prawda, zaproszenie i wystartowaliśmy w tym rajdzie. Imprezę można uznać za udaną. Trasy były ciężkie, auta wyposażone w wyciągarki mechaniczne, które z reguły są zaadoptowane z samochodów ciężarowych Star, znakomicie sobie dały radę na tym terenie. Gorzej było z autami, które posiadały wyciągarki elektryczne. Po prostu teren sprawił, że za mało auta miały prądu, żeby pokonać ten teren. My z kolegą walczyliśmy autem, które w ogóle nie jest wyposażone w żadną wyciągarkę.
Wyciągarka była ręczna.
Ręczna. Uważamy, że wypadliśmy dobrze.
Nie oznacza to, że wypadliśmy z trasy.
Tak. Pokonaliśmy kilka załóg, które profesjonalnie się tematem zajmują.
No jeżeli chodzi o straty, to w naszym przypadku jest to spalone sprzęgło. Coś jeszcze nie, tylko tyle.
Oprócz samochodów startujących w rajdzie, prawdziwą sensację wśród kibiców wzbudziła obecność przy trasie OS-ów Marka Dąbrowskiego, motocyklisty startującego w rajdzie Dakar w barwach Orlen Team. Podobnie jak na pierwszej rundzie rajdu, bezkonkurencyjna okazała się załoga Dariusz Luberda, Szymon Polak, która pomimo awarii samochodu podczas etapu dziennego zwyciężyła w klasie Extreme. Drugie miejsce przypadło w udziale jeżdżącemu na krakowskich numerach rejestracyjnych Wojtkowi Polowcowi, pilotowanemu przez Pawła Kalinę. Trzecie miejsce wywalczyła załoga Gołębiewski Wojciech Strzoch Leopold. W klasie Adventure zwyciężyli jadący z numerem 37 Marek Browarski i Marek Kolbusz.
33 załogi samochodów terenowych startujących w klasach Extreme i Adventure, blisko 40 sędziów. Trudna, techniczna trasa, licznie zgromadzona przy trasie rajdu publiczność i 24 godziny rajdowych zmagań. Tak w skrócie można podsumować drugą rundę Orlen Trophy.